Guy Ritchie, człowiek od takich filmów jak Dżentelmeni,
All right, for hook, for hook.
Król Artur, czy też Sherlock Holmes, serwuje nam właśnie w tej chwili Grę Fortuny. Cóż to jest, czym to się je? O tym w dzisiejszej recenzji, ale pierw intro i lecimy. Cześć kochane gadułki, witam na kanale Sobiegadam, gdzie będę recenzował filmy i też gadał o wielu innych ciekawych rzeczach. Moi drodzy, dziś chcę zrecenzować Grę Fortuny. Jestem świeżo po seansie, świeżo po premierze ee, i na świeżo chciałbym wam opowiedzieć o filmie, który już powoli ucieka mi z pamięci. I to jest chyba już pierwszy jakby taki sygnał, że nie jest za dobrze. Ja ogólnie nie wiedziałem, że ten film nadchodzi. To od razu się przyznaję bez bicia. Nie wiem, czy natłok po prostu wszystkich tutaj informacji, które napływają, że teraz tu premiera, tu premiera w kinie, wiecie, kilka platform streamingowych wykupionych, po prostu no wszędzie co się dzieje. Coś ma prawo umknąć, Gra Fortuny po prostu mi umknęła. Ale kiedy dowiedziałem się, że za tym stoi Guy Ritchie, no mówię, dobra, idę w ciemno, nawet zwiastuna nie obejrzałem. Nie mówię po co, po co, nie ma sensu. Po prostu idziemy w ciemno e, na seans.
As a private contractor, you possess a unique set of skills.
No i o czym jest ten film? Otóż, moi drodzy, jakby tutaj cała otoczka będzie taka trochę, powiedzmy, lekko szpiegowska, lekko, lekko akcyjna, gdzie główni, e, główne postacie, które występują, będą miały za zadanie odzyskać coś, co zostało ukradzione. No i po prostu jakby takie, no, e, szpiegowskie tematy, tak, że po prostu no coś niebezpiecznego zostało wykradzione, tak jak powiedziałem. Następnie my musimy to odzyskać, mamy jakichś kilku bad guysów, no i tak dalej, i tak dalej. I czy to się wydarzy e, do końca pozytywnie, no to już nie będę zdradzał, jak, jaki jest tam finał. Ale e, kurczę, Guy Ritchie przygot- przysto- jakby tutaj już przyzwyczaił mnie od, od pewnego czasu do mm, takiego swojego stylu, który no mnie urzekał. Mnie urzekał sposób montażu, sposób prowadzenia mm, historii, choć bardzo szybko potrafiła gnać, no to jednak ten montaż audio, wideo po prostu działał pięknie. I tu w pierwszych momentach, już w pierwszych minutach widzę, oho, dobra, jestem w dobrym miejscu, Guy Ritchie wchodzi, bo mamy tutaj na przykład mm, kroki, tutaj słyszymy tutaj takie buty, ym, gdy idzie postać, nagle te buty zamieniają się w beat, ten beat jakby się poszerza kolejne dźwięki i wiecie, o co chodzi, tak? W międzyczasie mamy tłumaczoną historię, fajnie to wygląda. Później na przykład mamy scenę, gdzie gość na przykład na jachcie zaczyna pstrykać palcami, mm, bo raz w zasadzie pstryknął palcami, bo, bo chciał coś powiedzieć, coś wymienić i nagle ten pstryk już nam pozostaje i on zaczyna w tle i jeśli już to napięcie się buduje, więc to jest fajne. To u Guya Ritchiego zawsze działało i to ekstra mm, prowadziło historię. Jednak, kurde, to nie uratuje tego filmu. Moim zdaniem to nie uratuje tego filmu. Gdyby tego nie było, to już w ogóle przyszedłbym tu i powiedziałbym, nie oglądajcie tego. Ale to jest, więc takie mam mieszane na razie uczucia. Ym, któż tam występuje? No to na sam początek Jason Statham.
który gra Jasona Stathama.
Front, back, right, wrong. Anyway, shall we?
Ja z Jasonem mam ten problem, że gdybym oglądał go w telewizji, w jakimś filmie, usnąłbym z przemęczenia, obudził się po czterech godzinach, nie wiem, w międzyczasie by z Transportera wleciał jakiś inny film z Jasonem Stathamem, nie wiem, o, co, cokolwiek innego, to pewnie bym nie skumał, bo on w każdym filmie wygląda tak samo. Naprawdę, on gra po prostu zawsze siebie, jest zawsze sobą, nic tu się po prostu z nim nie zmienia. I tutaj już myślałem. Naprawdę mówię, kurde, no pierwsza scena, jak Jason po prostu jest takim brytolem, więc już po brytyjsku zaczyna gadać, jest taki bardziej ożywiony, taki oj, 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 najlepiej taki, nie, rzuca jakimś tam mięsem. Mówię, o, chyba gość się nawet stara, ale to bardzo szybko odchodzi, bardzo szybko Jason staje się znowu Jasonem, gościem, który tutaj ma być mięśniakiem. No, akompaniuje mu oczywiście tutaj jeszcze mm, e, kilka osób, przede wszystkim Aubrey Plaza, która jest znana z Co ty wiesz o swoim dziadku, przynajmniej dla mnie, więc tu szczerze Audrey gra tą samą w zasadzie Audrey, tylko bardziej inteligentną. E, jest wyuzdana, ma te swoje jakieś tam e, e, takie kąsiste teksty, e, ale jej jakby cała mowa ciała, ona sama, ona aż prowokuje, żeby taka była. No nie wiem, po prostu te oczy, te usta, po prostu ta osoba po prostu sprawia, że taka jakby taka mm, kąśliwa, mm, taka bardzo prowokująca osoba u niej się sprawdza, więc fajnie, że dali jej, jej coś takiego, bo po prostu to gra, to gra i buczy.
Get inside of them. Sexually.
Tak jak u Jasona po prostu to, że zawsze jest od mordobicia. No i mamy jeszcze Josha Hartnetta. Josh Hartnett no tutaj gra mm, postać w odróżnieniu od Jasona i Audrey, którzy są szpiegami, gra tutaj aktora, który się nagle pojawia, no nagle, nagle no jest za, zamierzone jego mm, pojawienie się, ale nie powiem wam dlaczego. I ja tutaj po prostu nie wiem dlaczego, ale idąc, widząc billboard, widząc plakat um, tego filmu i zobaczyłem tą trójkę, mówię sobie, o, może będzie coś jak czer- Czerwona Nota z Netflixa. Tam był The Rock, tam była mm, e, nasza Gal Gadot e, przepiękna, no i e, był Ryan Reynolds. I tamta trójka było, była oczywiście taka też e, bardzo schematyczna. Był osiłek, była piękna kobieta, która również była inteligentna bardzo i jeszcze był Ryan Reynolds, który jakby też potrafił jakieś kung fu, nazwijmy to, ale on był taką, on był taką jakby no gwoździem tego programu, on po prostu znowu był sobą, można powiedzieć, no takim troszeczkę żartobliwym gościem i to sprawiało, że on każdą scenę rozładowywał i tam było naprawdę śmiesznie. Tutaj ja mam problem, że Gra Fortuny nie wie, nie wie, w którą stronę ma iść. Z jednej strony to ma być trochę chyba film szpiegowski, drugi film trochę akcji i szczerze my stoimy po środku i nie wiemy, w którą stronę idziemy.
Tak naprawdę. Ponieważ tego klimatu szpiegowskiego za dużo nie mamy. Nie mamy czegoś takiego, że o, nagle ten okazuje tu się, albo tego, tu jeszcze jakieś podwójne, potrójne dno, w ogóle o matko, ale tutaj jest, kurczę, e, taka cała siatka w ogóle szpiegowska i, i tak dalej. Nie ma takiego klimatu. Z drugiej strony, no mamy jakieś sceny akcji, ale tych scen akcji jest jak po prostu kot napłakał. Mm, e, przynajmniej z początku filmu. Mm, I gdyby nie ta narracja Guya Ritchiego yy, w sposób audiowizualny, który, który on to robi, no to ja bym w ogóle zaczął chyba tam ziewać yy, i, i ja mam z tym duży problem. Yy, moi drodzy, yy, oprócz jakby yy, Jasona, Audrey i Josha, to jeszcze tutaj jest Hugh Grant. Hugh Grant gra bardzo specyficzną postać. Z jednej strony no jest taką, takim czarnym charakterem, nazwijmy tym. Drugi jest taki bardzo pewny siebie i bardzo fajnie podsumowuje nawet je, jakieś sytuacje, jak widzi, że ktoś coś tam chciał e, od niego, no to on bardzo fajnie punktuje to wszystko. Jest taki moment i naprawdę taki gość z jajami. Fajnie to wygląda, fajnie, fajnie, fajnie zagrał i, i mi się wydaje, że tam e, to był jeden z takich e, ciekawszych jakby momentów, kiedy on się pojawia i jest z nim taki bardziej dłuższy wątek w tym filmie. Ale to wszystko na dobrą sprawę zaczyna się od połowy filmu. W ogóle sama akcja, w ogóle Guy Ritchie i jakieś sceny akcji, na dobrą sprawę tak szczerze, może nawet, nie wiem, trzy czwarte filmu, to mamy, nie wiem, trzeci akt przed zakończeniem, kiedy już, już naprawdę zaczyna się coś dziać i wtedy tak mówię, o wreszcie, o wreszcie zaczęło się. To, to kurczę, no tak jakbyśmy oglądali film o gościach w łódce, którzy nigdy z tej łódki nie wychodzą, tak tutaj po prostu cieszę się, że o matko, wreszcie wyszli i się zaczęło. Więc skoro mamy mało akcji, mamy mało kina szpiegowskiego, to chociaż kurczę liczyłem, że ja się pośmieję na tym, na tym seansie. A tych żartów jest bardzo mało, okolicznościowe są. I tutaj szczerze jakby udało się, choć wiem, że pewnie może i budżet by nie pozwalał, wymienić Josha na Ryana Reynoldsa, no to ten film już byłby na pewno, wiecie, kupiony i, i tam by wszystko było tak jak trzeba. A tak to jest po prostu dla mnie średniak. pięć na dziesięć, gdybym miał oceniać, ale nie oceniam na tym kanale. Ja na tym kanale chcę wam mówić, czy polecam, czy nie polecam, czy jest fajny film, czy nie fajny. Słuchajcie, na tym seansie czasem słyszałem, że ktoś śmiechnął gdzieś tam z tyłu. Mnie te żarty nie ruszały. Może dlatego, że ja już tego pełno razy widziałem, są bardzo podobne, nie ma jakichś zbytnich przytyków, są jakieś po prostu żarty sytuacyjne, sceny akcji też nie są rewelacyjne. Jason robi swoje, ale nawet nie ma jakiegoś godnego przeciwnika, z którym naprawdę mógł trochę powariować i no, żeby chociaż gość się spocił. Nie, on oczywiście standardowo wszystkich klepie i nie ma, nie ma sobie równych.
Let's go to work. Will someone pinch me, please? Is that Danny Francesco? What's next for you?
I'm playing a mysterious self-made billionaire.
You just Describe me.
Nie ma też głównego antagonisty tego filmu. To jest kolejna rzecz, na którą ten film choruje i cierpi. Nie mamy tu kogoś, yy, kto jest głównym złolem, takim naprawdę głównym złolem w tym filmie, tylko mamy kilka postaci, które no jakby wszystkie się kręcą dookoła yy, tego, co zostało skradzione i co trzeba odzyskać. Yy, o czym też do, w ogóle nie wiemy, tak? No bo w zasadzie cała otoczka filmu polega na tym, że, że nasi bohaterowie muszą odzyskać coś, co zostało skradzione i, i, i kompletnie jakby no tutaj dopiero się może tam w połowie filmu albo nawet pod koniec dowiadujemy, o co chodzi. Więc jakby nie mamy nawet takiego głównego, głównego antagonisty. No, to, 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 to mnie boli. Jedna z postaci, która jest jakby, no powiedzmy czarnym charakterem, nagle w jakichś tam w ostatnich momentach swojego istnienia e, rzuca one-linerem, że ja koniecznie potrzebuję tą rzecz. I mówię, o kurde, może tutaj coś jest, może zaraz odkryjemy tego głównego złola, który za tym stał, że ta osoba tutaj się znalazła. Nie, nie, absolutnie. Zaraz później e, oglądam, oglądam już po prostu finał całej historii i ha, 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 hi, hi, hi. Mam problem duży z tym filmem. Szczerze, jeśli mam naprawdę szczerze coś powiedzieć, to przepraszam, ale choć szanuję bardzo twórczość Guya Ritchiego, no nie polecę tego filmu, żeby pójść na niego do kina. Poczekajcie, aż będzie na jakiejś platformie streamingowej. Obejrzyjcie go sobie mm, po prostu do obiadu. I nawet nie wiem, czy w trakcie tego obiadu nie, wy, nie wyłączycie, bo będzie ładna pogoda i pójdziecie sobie na spacer. Sceptycznie podszedłem do faktu, że mamy Jasona, którego ostatnio wrzucają po prostu w jeden wór na zasadzie bądź łysy, miej zarost, po prostu yy, bądź nieskazitelny i, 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 i graj siebie, tłucz wszystkich po, po, po mordach i, i, yy, i po prostu no nie miej zadraśnięcia. No tutaj tak właśnie jest. No kurczę, gdyby nie to, że dzisiaj chciałem po prostu opowiedzieć wam jakieś recenzji, no to bym siedział w domu. Yy, więc to tyle. Jeśli chodzi o ten film, kochani, to jest tyle. Więcej nie będę przedłużał. Yy, osobiście od... nie polecam oglądać tego w kinie. Yy, chyba że macie, wiecie, jakieś yy, po prostu subskrypcje yy, do kina, no to, to śmiało chodźcie, no bo jakby płacicie co miesiąc jakąś stałą kwotę, to lećcie, oglądajcie. Yy, zawsze można lepiej obejrzeć coś w kinie niż, yy, niż w domu, choć yy, wiadomo, są gusta i guściki, niektórzy nie lubią, kiedy ktoś yy, szeleści jakimś popcornem na sali, inni po prostu lubią yy, ten klimat kina, zgaszone światła, no duży ekran, no i ludzi, którzy reagują dookoła. Więc jak chcecie, to oczywiście, to oczywiście pójdźcie, ale pamiętajcie, że moja, moja opinia jest to tylko moja subiektywna opinia. Może w komentarzach dacie mi znać, że wam się mega podobało i o czym ja w ogóle gadam. Może tak być, może tak być. I wtedy bardzo bym chciał, żebyście mi powiedzieli, co wam się szczególnie w tym filmie podobało, albo czy podzielacie moje zdanie. To będzie mi bardzo miło. Jeśli są jeszcze jakieś filmy, które chcielibyście, żebym skomentował, to oczywiście dawajcie znać, ja z chęcią pogadam, a teraz w tym momencie jakby kończę troszeczkę ten wysyp moich recenzji, które jak widzicie od wczoraj się zadział. Chciałem nadrobić trochę zaległości, być już jakby bardziej na bieżąco, więc no chciałem jeszcze tego Kota w butach zrecenzować, chciałem jeszcze, moi drodzy, zrecenzować ten polski film, na którym teraz byłem i właśnie widzicie nawet już zamiana miejsc, zamiana miejsc to było coś, tak. Widzicie, to jest kolejny film, który jakby poszedłem, obejrzałem i już nie, nie, powoli go nie pamiętam. Więc jak, moi drodzy, są jakieś filmy, które chcecie, dawajcie znaka, ja będę oczywiście o nich gadał, będę podejmował rękawice, z chęcią wam odpiszę na wszystkie wasze pytania i uwagi. A teraz już na bieżąco będziemy lecieć z tematami, wszystko to się będzie pojawiać, będzie trafiało tutaj na, na kanał w miarę na bieżąco. Oczywiście wszystkiego nie jestem w stanie obejrzeć, no bo też trzeba funkcjonować na co dzień, ale już na horyzoncie widzę Babilon, który myślę, że może być ciekawy, bo tam dużo fajnych, fajnych tutaj nazwisk się pojawia. Jeśli nie wiecie, na co się wybrać za tydzień do kina, no to myślę, że Babilon będzie ciekawą opcją. Zobaczcie zwiastun, dajcie znać, czy was też zainteresowało. Z mojej strony to wszystko. Wszystkiego dobrego, do następnego. Dzięki. Hej!